O, jest zadymiarz.
Elo.
Elo, ja cię dzisiaj skipnąłem przez przypadek. Co tam?
Ja wiem, ja widziałem. A tego, przed chwilą z Pigułą gadałem.
Ta?
No, jak to będę... No, normalnie, stary. Bo Piguła coś tam mi pi- tego gadał, że mu ciężko szuka ludzi, nie? Tutaj na targu, ciężko mu szuka.
Chuj?
No. A tego og- ogółem ja będę teraz śpiewał.
A na flecie byś zagrał? Co będziesz śpiewał?
Będę śpiewał. No, no przetańczę z tobą chcę całą noc.
To śpiewaj.
Nie wiem. Czekaj, tylko muszę muzykę tego. Muzykę muszę włączyć, czekaj.
Tańczyć z tobą chcę całą noc.
Normalnie? Będzie.
Albo pobujałbyś się kurwa na fotelu zajebanym.
No.
Patrz kurwa many. Jak to tak o.
On się rozjebał.
O.
Jak ty tam masz lezak, leżak na tego, na wakacje. Czekaj.
Polecam to oto krzesło kurwa.
Mm, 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 mm.
Pa. Jak ja kurwa mogę tak leżeć, gościu?
Normalnie będziesz leżał?
Normalnie, a co? Jak ja duży jestem od boku, gościu, jak ja bym mam bica. Jak ja chudy.
A? A będziesz na siłkę chodził, czy nie? Czy to pierdolisz? Przetańczyć z tobą chcę całą noc i opuszczę cię aż po krok. Czekałem jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc sens teraz już wszystko wiesz. Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie, to jeszcze, czekaj, coś, pum, pum, pum. O tym wie, że ty też kochasz mnie, więc z kim na złość przetańczmy tę noc. Życie tak krótkie jest. Ja za tę noc ja oddam pięć najpiękniejszych lat.
Chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat.
Nie liczy się, kto szczęście swe śni. Skąd tam taki gest dzisiaj mam? Przetańczyć z tobą chcę całą noc. I ram pam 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 pam.
Siema, jak tam mordo?
Dawajcie suby Rafonowi.
Klepacz, czyli mnie samego gwiazdka.
Bo tutaj są teraz dymy, a piguła spoko jest. I dymy będą dzisiaj normalnie od buta robione. Jo, jo, jo. Przetańczyć z tobą chcę z Rafonem. Puf, kurwa, ukieto. Normalnie, normalnie dymy robione. Dobra, ja zwijam chyba.
Normalnie, siema. Zwija wariacik, bo przypał u Matuli chyba.